Najnowszy maluch Citroena, trzeba przyznać, robi wrażenie. Niebanalnej stylistyce towarzyszą najnowsze technologie.
C1 to najmniejszy oczywiście z Citroenów. Jest produkowany u naszych południowych sąsiadów łącznie z miejskim Peugeotem i równie miejską Toyotą Aygo. C1 debiutował w 2014 roku, w drugiej połowie i o ile bryła zasadniczo nie różni się od poprzedniej generacji, o tyle we wnętrzu mamy bardzo wiele zmian, które moim zdaniem upadabniają ten samochód do nieco większego C4 Cactusa, który również miał swoją premierę w 2014 roku. A co mianowicie? A mianowicie to, że Francuzi ostro wzięli się za odchudzanie samochodów. I pamiętacie w Cactusie te tylne, uchylne okna? Tam zyskali 11 kg dzięki rezygnacji z prowadnic, podnośników, linek i wszystkich innych akcesoriów. W C1 również mamy nawet w wersji pięciodrzwiowej tylne okna uchylne.
Większy komfort i wygoda w codziennym użytkowaniu dzięki kompaktowym wymiarom, zwinności i zwrotności, które umożliwiają sprawne poruszanie się po najbardziej zatłoczonych zakątkach miasta. To również komfort zawieszenia na najwyższym poziomie i idealne trzymanie się drogi. Nowy Citroen C1 to bardziej wyrazisty styl za sprawą dynamicznej sylwetki i sympatycznego przodu o figlarnym spojrzeniu, które zawdzięcza liniom reflektorów. W nowym Citroenie C1 charakterystyczny jest muskularny grill i lampy świateł przednich skonfigurowane w trzech poziomach, tak jak w pozostałych modelach tego producenta.
Dwubarwne nadwozie i żywa kolorystyka wnętrza podkreślają jego nietuzinkowy charakter. Model wpisuje się w nową koncepcję gamy Citroena.
Chciałbym przedstawić nowego Citroena C1. Jest to najnowsze rozwiązanie Citroena z serii małych miejskich samochodów. Samochód jest wyposażony w bardzo elastyczny silnik 1.2 PureTech 82 konie. Przy tym rozwiązaniu mamy spalanie w cyklu uśrednionym około 4,3 litra na 100 km. Nowy Citroen C1 proponuje nam trzy możliwości nadwozia. Są wersje trzydrzwiowe, wersje pięciodrzwiowe i wersje z odsuwanym dachem typu Airscape. Samochód proponuje nam najnowsze rozwiązania techniczne. Wewnątrz mamy tablet dotykowy, siedmiocalowy, który umożliwia połączenie z telefonem. Wszystkie funkcje są wybierane z pozycji tabletu, także obsługa jest bardzo łatwa i intuicyjna. Dodatkowo wyświetlacz od klimatyzacji jest też bardzo intuicyjny, ponieważ naokoło wyświetlacza mamy wszystkie przyciski od sterowania klimatyzacją. Kolejnym fenomenalnym rozwiązaniem w każdym Citroenie C1 jest zestaw głośno mówiący, dzięki któremu łatwo łączymy się z telefonem, możemy swobodnie rozmawiać podczas jazdy bez żadnego problemu i obaw o mandaty. Również fajną ciekawostką jest kamera cofania razem z czujnikiem parkowania w tak małym samochodzie. Ułatwia nam to zdecydowanie parkowanie na dużych miejskich parkingach, w szczególności pod galeriami, gdzie jest bardzo łatwo o jakieś otarcia. Cenowo samochód zaczyna się od 36 tysięcy w wersjach podstawowych. Więcej informacji możemy udzielić w salonie Citroena w Toruniu, do którego serdecznie zapraszam. Citroen Toruń, Szosa Bydgoska 82.
Więcej użytecznych technologii ułatwiających życie, takich jak łatwy w obsłudze dotykowy tablet siedmiocalowy czy technologia Mirror Screen, która pozwala skopiować i sterować aplikacjami ze smartfona za pośrednictwem dotykowego ekranu. Nowy C1 może również być wyposażony w system zdalnego dostępu i bezkluczykowego uruchamiania, kamerę cofania oraz wspomaganie ruszania na wzniesieniu, które zapewniają kierowcy komfortową jazdę w miejskich warunkach. Pokrywa bagażnika w całości jest szklana, a istotnymi elementami stylistycznymi są tylne wyraziste lampy oraz spoiler ze światłem umieszczonym nad górną krawędzią pokrywy bagażnika.
Nam to auto bardzo przypadło do gustu. Napiszcie na adres redakcja@motomaniacy.tv, czy Wam się również podobało? Do zobaczenia w następnym odcinku Motomaniacy TV.